Drodzy moi widzowie, na moim kanale pokażę wam fajną ciekawostkę. O, ja mam tu taki fajny, profesjonalny samochodzik. O, na takich fajnych resorach. O, fajny mam profesjonalny samochodzik. Po prostu jakby chciał ktoś tam takie samochodziki sobie zakupić, to ja mogę wam podpowiedzieć. Wiem, gdzie to można zakupić sobie takie coś. To jest taki fajny napędowy samochodzik. O, idzie jak burza, fajnie. No, z takimi resorami, fajny, profesjonalny. Nowiuśki, glanc, niezniszczony. Po prostu tutaj można sobie tu fajnie światełka się świecą. On jest taki obkręcający. No, jak jego się tak opuści, to on fajnie jedzie, ten samochodzik. A jego się tak, on jest taki napędowy, napędowy ten samochodzik, no. Ponieważ mam, to jest taki właśnie fajny, superański samochodzik, elegancki, no, taki, na takich fajnych, no, on się tak prezentuje, ten samochód, i on jest taki dosyć, taki bardziej popularny, ten samochód, no. Fajny, nowiuśki, glans, niezniszczony. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to każdemu zapraszam. Mogę wam podpowiedzieć, gdzie można takie coś zakupić. Dobrej jakości, fajny, nówka glanc, niezniszczony. No. Bardziej jeszcze mam takie fajne, profesjonalne, jeszcze takie roboty napędzane, takie fajne mam gadżety. Taki robot jest, że on się obkręca, jedzie fajnie i tańczy tego fajnie, profesjonalnie, no. Mam takie coś, mam. Drugą razem wam pokażę takiego fajnego robota. Jak on się fajnie będzie obkręcał, fajnie tak tańczy. On się tak obkręca w koło, no. No, a ten tego robocik, ten samochodzik to tego gdzieś tego dla jakiegoś dziecka. Można pod choinkę, ponieważ niedługo się święta zbliżają. Można tam komuś sprezentować fajnie. No. Nowiuśki samochodzik, no, bo ja to się tam nie bawię samochodzikami, bo ja już, wiadomo, ja się interesuję skuterami, no. Już, to już nie dla mnie takie te samochodziki, no. To jest nowiuśki, no, ten samochodzik, no. Teraz jeszcze drugą razem wam pokażę na filmie, Ten robota fajnego. Też wam pokażę coś fajnego, profesjonalnego. Gdzieś tam pojadę skuterkiem, coś tam nagram. Ja jestem zadowolony, teraz będzie fajnie. Jeszcze wam pokażę takie fajne, będę miał takie fajne do jedzenia, fajne czekoladki i to będzie fajnie, elegancko i no, bo czekam właśnie teraz właśnie na, teraz właśnie będę sobie, jeszcze teraz sobie jeżdżę skuterem, ponieważ wiadomo, jeszcze tam sobie gdzieniegdzie patrzyłem, to jeszcze gdzieniegdzie tam fajnie grzybów było, takie kurki były fajne, to troszkę się tam porozglądałem. Takie o, trzy takie o grzybki były, małe, ale troszkę sobie tego jeżdżę skuterkiem, bo ja lubię, to jest moja pasja. Moja jest to pasja, skuterem jeździć, no. Ja tam wiadomo, no. Mi jest ciepło, jak jadę ja skuterem, to mi jest ciepło, o. No. Tak samo, o, widzicie? Taka jest Honda, fajna, taki jest samochodzik. Ja mam takich mogę mieć kilka rodzajów. Ktoś by był zainteresowany, komuś tak coś kupić nad choinkę dla małego dziecka, to ja mogę coś tam wam zaprezentować. Fajnego taki samochodzik na takich tych, no. Druga sprawa jest taka, że ja teraz jeszcze właśnie, teraz właśnie się wybieram właśnie do takiego fajnego mini zoo wybieram, ponieważ jadę pociągiem, będę sobie jeździł fajnie, bo wiadomo, trzeba coś tam dużo fajnych tych, dużo ciekawostek wam pokażę. Też wam opowiem fajne ciekawostki, trochę też nagram o gotowaniu, też takie o, takie raczki do jedzenia, takie do jedzenia, że można to sobie, to się gotuje, je, fajnie, no, ale też wam pokażę taką ciekawostkę, co jak ja pokażę wam, jak się na przykład jak będę gotował na przykład czy tam rosół będę gotował, fajnie, żeby wiadomo, coś was interesowało, nie, bo rozumiem wam, wy tam piszecie tam dużo w komentarzach, żebyście chcieli coś innego, ale ja rozumiem, że was to, że bardziej to no, fajnie wam pokażę coś ciekawego, jak będę jeszcze jeździł skuterem.
No i też tam jak będę coś gotował, bo ja już mam na oku i coś tam będę fajnie gotował takiego, takie kulinarne, fajnie. Coś tam fajnego upatrzyłem, że coś jeszcze pokażę o gotowaniu, jak będę gotował. Tylko że ja sobie muszę to najpierw pomyśleć, ugotuję coś fajnie na ciepło i wtedy wam coś zaprezentuję. No, bo ja jestem osobą zaradną i ja po prostu wystarczy, że troszkę pomyśleć. No. Ja po prostu wam coś pokażę. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.